Są, jest kilku nowych zawodników, zobaczymy, zobaczymy jakie będzie, jakie będzie ich tempo. Jest to pierwszy rajd, wielka niewiadoma zawsze. Są też, są, są też kierowcy, którym się w zeszłym roku ścigałem. Zobaczymy, zobaczymy co będzie.
Trasa nud, nud, bardziej nudna czy bardziej ciekawa?
E, trasa podobna do zeszłego roku, do zeszłorocznej. Niektóre odcinki idą w drugą stronę, jest trochę przekonfigurowane, żeby było więcej kilometrów, bo poprzednio był planowany jeszcze ten os-, Osiec, teraz już go nie ma, ale ogólnie trasa bardzo kompaktowa. Wszystko, wszystkie odcinki w jednym miejscu, bardzo szybko można zrobić zapoznanie, nie, nie jest to męczące, nie ma, nie ma jakiejś bezsensownej jazdy po dojazdówkach.
A tamten stoi też dobrze, co? Ten typ.
Ej Krzysiek, sorry, we need to ten, pan dojedzie później, a...
Rafał, jesteście po drugiej pętli Rajdu Mazowieckiego. Opowiedz, jak twoja sytuacja w rajdzie, jaką zajmujesz pozycję i czy coś ciekawego się przydarzyło na trasie?
Jestem na drugim miejscu. Na drugiej pętli były dokładnie takie same różnice czasowe między mną i Pawłem Hankiewiczem, czyli ogólnie stracimy już dwanaście sekund do niego. I nie za bardzo, nie za bardzo na razie wiem, jak, jak, jak go dogonić, ale jeszcze, jeszcze popróbujemy pojechać trochę szybciej. Na dwóch odcinkach poprawiliśmy sobie czas, więc może jeszcze, może jeszcze na tym trzecim da się szybciej pojechać.
Powiedz, czy jakieś sytuacje podbramkowe były na trasie, czy, czy wszystko pod pełną kontrolą?
Raz y, nie wszedł mi drugi, zamiast drugiego zapiąłem czwarty bieg na wolnym zakręcie, przez co trochę wypadłem na pobocze. Straciłem tam może dwie trzy sekundy, ale nic nie, nie, nie było, nie, nie było żadnego ratowania takiego. Wszystko było pod kontrolą w miarę.
Drugie zwycięstwo z rzędu, więc chyba jesteś bardzo zadowolony. Jak wrażenia?
No bardzo jestem zadowolony, chociaż już e, próbowałem gonić Pawła i uderzyłem w coś poza drogą, skrzywiłem koło. Myślałem, że już będzie drugie miejsce, ale raj, rajdy są takie, że jest dużo zwrotów akcji. Paweł skończył skrzynię biegów i nie przyjechał na metę, ja jestem pierwszy.
Gratulacje. A powiedz, w przerwie między sezonami chodziły pogłoski, że przesiadasz się do Mistrzostw Polski. Pytanie teraz, czy kontynuujesz sezon w P Z Mocie, w rajdowym pucharze, czy, czy przesiadka do Mistrzostw Polski, do wyższej ligi?
Nie, kontynuuję na pewno sezon w pucharze. Chciałem się przesiąść do jakiegoś pucharu, który by miał kilkanaście samochodów, ale nie ma na obecną chwilę takiego pucharu, więc pojeżdżę jeszcze w, pojadę jeszcze jeden sezon Hondą. Widać, tutaj można, jest z kim się ścigać. Dobra, muszę kończyć, bo mam wjazd na...
Maliński, Pietrusiński, zapraszam serdecznie na podium.
To środkowe. A tak jak w zeszłym roku, ale w zeszłym roku było za drugie. Tak. Torby firmy Caterpillar. Uda się na rajd. Dzięki.
Załoga otrzymała również torby.
Torby również. Nie no, bagażnika wolno. Spodziewałem się, myślałem już, że będę drugi. Próbowałem gonić Pawła i uderzyłem, uderzyłem niestety w jakieś ogrodzenie, skrzywiłem koło, już myślałem, że mogę tylko o drugie miejsce się ścigać, ale przyjechałem na ostatnią, na, na metę ostatniego, przedostatniego odcinka. Oczywiście z trochę gorszym czasem, bo już nie dało się na tym krzywym kole walczyć. E, Paweł przyjechał jakimś dymiącym samochodem, trzydzieści sekund miał straty, więc, e, więc no, nie, tak, takie rzeczy się zdarzają. Paweł ma trochę, Paweł ma kłową skrzynię biegów, ja też mam, ja też mam kłową skrzynię biegów, ale jej nie używam, od, odłożyłem na półkę, bo wiedziałem, że mogą się zdarzać takie sytuacje. Tym razem ja jestem górą.